Siemanko, a obejdę, pokażę jeszcze, dopóki ogród jako tako wygląda. Elegancko w sumie jeszcze w tym roku. Proszę bardzo, cytryny rosną, tam też rosną. Wszystko git malina. Co z cytrynami na zimę? Wykopuję. Jak będzie spadać około minus trzech stopni powiedzmy, do wiaderka, aby tylko korzeń tak trochę, no niedaleko, bo wykopać po prostu cyku pyku. I najlepsze jest to, że w tamtym roku testowałem na cytrynie, liści praktycznie nic nie zrzuciła i owoce też trzymała, więc to działa. Trachycarpus, wszystko w porządku, nic się nie dzieje po tym przesadzeniu. Liść za liściem, no ale przecież musieli niektórzy pisać, że będzie nadrabiać dwa lata. Nic nie nadrabia. Jeszcze, jeszcze kwitło w tym roku. Puszka po rybach. Yy, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Jajca zaczynają dojrzewać powolutku, czyli tamarillo. Tamarillo. To takie mniejsze, zobaczcie, pomidor drzewiasty tak zwany po naszemu. Miałem oberwać trochę owoców, to może przyspieszę dojrzewanie reszty. No muszę nad tym pomyśleć. Tutaj, o, patrzcie, Miscant Lutario. Przezimował w gruncie i jest wysokości szklarni. Czyli cztery metry w tym roku dobił. Ładnie to podrasta. O, szerszenia dziś słyszę. Zobaczcie tą piękność, jak ta podrosła w tym roku. To jest yy, alokazja olbrzymia. Normalnie powiem wam, pierwszy raz mam takie liście. No, alokazja ma bardziej sztywne liście niż kolokazję. No. I patrzcie, tu następny rośnie. Też powinien jeszcze gigantyczny wyrosnąć. I w szklarni normalnie przezimuje i jest w dwudziestotrzylitrowym albo dwudziestopięcio, yy, no jakimś wiaderku. I daje radę. Kaliandra nadal kwitnie. Jak przekwita, to takie brzydkie są. Przydałoby się to zbierać, ale to z czasem samo odpada. Gunnera kończy powoli swój sezon. Jak widzicie, to jest raczej niedobór w lato wody, jak mnie nie było. I wtedy nie ma jak się prawdopodobnie schłodzić. No i robi się takie, takie brzydkie. No ten jest normalnie ładny, ten jest normalnie. To też już są bycze, bycze liście. Serce przygotowane do zimowania, więc powinno być spoko. No i ten widok. To naprawdę jest spoko, co? Zobaczcie, tutaj Arundo Donax jest. Banan ma około trzy i pół metra, trzy sześć metra. Ten ma ponad cztery metry jak nic, nie? No dobra, no na pewno około czterech ma. Normalnie kosmos. Przejdziemy. Stabilizacja powinna być spoko. Tutaj mamy Musa sikkimensis. Czekajcie, to ze słońcem. Pod słońce to tam dupa widać. Red Tiger, złamał się liść, ale tam dolny. Zobaczcie, też jak ładnie podrósł.
Miód malina. Sikim, na Sikkimensis stawiam w przyszłym roku. Oczywiście na Maureli. To jest yy, Helens Hybrid słabizna w tym roku. Coś tam podrosło. No i tak bardziej właśnie na Maureli i Sikki, bo reszta u mnie za bardzo nie chce rosnąć. Tu też ładnie podrósł, mimo że ja go próbowałem zimować w domu. I potem ściąłem gdzieś w tym miejscu i nadrobił, więc nie będę już nawet próbował ani razu zimować Sikki w domu, chyba że robi się temperaturę około dziesięć piętnaście stopni. W temperaturze pokojowej próbowałem, no i prawie zdech. No, oczywiście brugmansja nadal kwitnie, standardówka, ale piękna pogoda jest. Kolokazja olbrzymia, dopiero ruszyła, ale coś słabiutko, powiem wam, w tym roku. No ale mimo to też ładnie wygląda, jakby nie patrzeć, nie ma co narzekać, kurde. Następna, jak to mówię, gaciowa. Ktoś mi tam kiedyś napisał i teraz jest gaciowa. Brugmansja biała też jeszcze kwitnie, ale to są kabaniątka. Znowu będzie rzeźnia przy wykopywaniu. Zobaczcie, jakie to jest, kurde, grube. Myślę, że ten będzie miał w całości około ponad, no ponad sto kilo na pewno. Ale nie będę ważył. Kiedyś ważyłem, miał sto szesnaście najwięcej, jeden bananowiec. No bo to trzeba wyjąć jednak, włożyć na wagę, której nie mam, pożyczałem. Kolega przyjeżdżał, znaczy się z wagą. Samemu nie wrzucicie. Dlatego jak wykopuję i daję do zimowania do szklarni, tu się ścina. I on przez sezon bardzo szybko nadrabia. Na szklarni powoli rośnie i na nowo ma takie liście. To jest oryginał Ensete Green. Kto nie zna, to już wie. Maureli oryginalny, a to jest modyfikowany już przez człowieka, dlatego jest taki bordowy. No i jest bardziej odporny, że nawet w Europie, widzicie, rośnie jak wściekły. Z zielonymi jakoś tak, kurde. Nie, bo nie radzę sobie. Liście jest piękny, no. Tutaj, tutaj jest piękności. To porosło, zobaczcie. No, w tym roku to jest przyrost gigantyczny w eskulentach. W eskulencie. Patrzcie, tutaj dwie wsadziłem. A o ile już koło narosło, musiałbym tam pyknąć te odrosty. O, tu makroriza. Mniej wybarwiona, ale też ładnie rośnie. Patrzcie na to, nie? Z ręką najlepiej pokazać, bo to no gigantyczne liście, takie koło metra. Będziemy jeszcze mierzyć. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. No i tak to wygląda. No ogródek nie jest za duży, ale na co mi większy? Powiedzcie, na co mi? Zobaczcie, Whopper Gold Brugmansia. Znowu kwitnie. Ale jak? Kozak. Kozak po prostu. A tutaj, jak widzicie, brakuje wody. No to robimy. Robimy, podlewamy. Szklarnia otwarta na rozcież, bo naprawdę jest mega, mega cieplutko. Zobaczcie, te łamią się już o dach. dwa i pół metra gdzieś jest do wysokości tam. Normalnie Zebrina Royo tak pociągnął w tym roku, że szok. O, tu też mam w doniczkach. Też gaciowa.
Kwitnie. Tu biała, zobaczcie. Została mi taka sadzonka śmiechowa. Teraz jej ziemi trochę więcej dam. I ślimaków pełno. Widzicie, co robi dziury? No ślimaki robią dziurę. Bydlaki, ślimaki. No jak jest skwar, to szybko, szybko wyciąga wodę, nie? Tak to wygląda, słuchajcie. Miskant olbrzymi po całości już pięknie podrósł. Pamiętacie, jak na wiosnę wykopywałem cały i tam nadwyżki poszły w świat? Tak to rośnie. Tutaj teścik był sadzony na wiosnę koło Lutario Ripariusa, który lepiej rośnie, jak widzicie. Tylko ogoliłem nogi, dlatego tak ładnie wygląda. Jakbym ogolił, podobnie by było. Jest dużo cieńszy, olbrzymi. No i wyższy rośnie, nie? O, patrzcie. Tu jakie grube pały, a tu jakie cieniutkie, nie? No jest mega różnica w Lutario Riparius, a miskancie olbrzymim. Waszyngtonia. Cały czas na sprzedaż, coś przyjedzie, to wyjedzie. Bo mam jedną dużą, mi wystarczy. Tutaj mamy bambusik numer jeden. Tutaj numer dwa. Tu basiok sobie siedzi. Figi też do, na wyjazd. Jak ktoś przyjedzie, to sobie zakupić może. Patrzcie, takie tu ładne jeszcze posadziłem. Te eskulenty i to z miesiąc temu i też ładnie rosną. Tutaj miskancik tak samo. Z tyłu od południa, żeby zawsze to jakiś cień trochę robi, nie? Żeby, wiecie, nie, nie panikowało tak w szklarni, nie? No, tu tak samo miskancik olbrzymi, cyku, pyku, cyku, pyku. No i figi, które rosną, następne, potem do szklarni wstawiam tutaj. No i jak nie spadną owoce, to od wiosny praktycznie już mam. Pomidorsy jeszcze wiszą. Wszystko git. Zobaczcie, jak rojo podrósł. No szok, nie? Od tej strony. No bydle. Takie bydle porosło, że szok. Tu następne bambusy. Filostachys drobnolistny. No, także tak to wygląda. O, następna to chyba Kalidora? Nie, olbrzymia. Te, co te pociąłem. I zobaczcie, jaki liścior rośnie też, nie? Tak to wygląda. Tutaj alokazja makroriza też. To jest góra. Przyjęło się. Wczoraj paliłem w piecu. No, no właśnie. <laughs> Przyjarałem. Palma madagaskarska. To już jest bydlaczek. Znowu podrosło, ale widzę, coś się tutaj boli. Ale to... One tak mają, że gubią liście, cały czas do góry nowe tutaj rosną. Podlewałem ostatnio grubo, bo jest gorąco, to pije dużo, nie? Mam jeszcze tu kilka bananów musa, ale to też odbiór osobisty. Juanensis. Co tu jeszcze jest? Juanensis! Gmina Markusy, przypominam jak coś. Nie wiem, a to jest Sikki, to nie, to Sikki to dla mnie zostaje. No ale jakieś tu jeszcze Balbisiana chyba. No, także tak to wygląda. Dobra, kończę, muszę przesadzić tą piękność. Fajnie kwitnie, śmiechowo w ogóle. I tyle. Do następnego razu.